A ja sobie pozwolę zadać pytanie panu Pawłowi Wojtunikowi. My już kiedyś tutaj oczywiście też rozmawialiśmy w Radiu Rebeliant, natomiast gdyby ktoś nie znał pana Pawła Wojtunika, to powiem dwa nazwiska. Kamiński i Wąsik. I wydaje się, że to wystarczy chyba za, za całe przedstawienie. Oczywiście dla tych, którzy się nie interesują służbami czy też polityką, przypomnę, że pan Paweł Wojtunik był szefem C B A w Polsce. I mam takie pytanie, bo nie będę przypominać tej sytuacji, jakby, która, ja nie wiem nawet jak to nazwać, to co się działo z tymi telefonami do rodziny i, i tak dalej, więc, więc ja pozwolę sobie to pominąć. Natomiast e, proszę mi powiedzieć taką rzecz, czy pan uważa, że gdyby nie to, że pan, e, że pan zdemaskował de facto Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, to czy y, stałoby się to wszystko, co się potem stało, czyli te, te sześć lat batalii prawnej, e, N S A orzeka, że działania służb były przeciwko panu bezpodstawne, premier składa skargę, który nie, że nie zgadza się z wyrokiem, więc, więc mam takie pytanie, czy pan uważa, że gdyby nie ta sytuacja właśnie, że pan tych dwóch panów zdemaskował, to czy cokolwiek by się stało z tego, co się stało później?
Dobry wieczór Państwu. Dziękuję za zaproszenie i, i pozdrawiam moich, moje współsiostry, współbraci w prześladowaniach. Jest tutaj dużo moich znajomych, przyjaciół i, i, i osób, które mam nadzieję wzajemnie sobie kibicują, oprócz oczywiście tych, którzy nas teraz monitorują. Myślę, że na pewno jest tutaj i ktoś, kto w imieniu koordynatorów służb specjalnych tego słucha, i kilku służb, i na pewno Biuro Spraw Wewnętrznych Prokuratury. Tych Państwa pozdrawiam mniej serdecznie. Odpowiem na to pytanie w sposób trochę przekorny. Otóż to, że zdemaskowałem, obejmując C B A po Kamińskim Wąsiku, przypomnę tym Państwu, którzy nie wiedzą, to byli pierwsi szefowie C B A utworzonego w dwa tysiące szóstym roku jako pomysł polityczny Prawa i Sprawiedliwości. Ja zostałem powołany na to stanowisko przy dosyć szerokim konsensusie politycznym. Jedynie prezydent Kaczyński wstrzymał się od mojej oceny i, i był neutralny w tym procesie.
Natomiast ja zostałem powołany w dwa tysiące dziewiątym roku w sytuacji skandalu związanego z tym, że Kamiński jako szef biura został podejrzanym oficjalnie w sprawie tak zwanej afery gruntowej, w której później został skazany również trochę dzięki mnie, ale mówię tutaj o takim propaństwowym wkładzie, ponieważ C B A, którym kierował Kamiński, nie chciało udzielać prokuraturze jakichkolwiek informacji ani dokumentów. Ja uznałem, że nie stanowią one zagrożenia dla prowadzonych spraw operacyjnych, śledztw i na podstawie szeroko udostępnionych przeze mnie prokuraturze dokumentów i oraz moich zeznań jako świadka ci, ci dwaj panowie zostali skazani na trzy lata pozbawienia wolności i podkreślam jeszcze raz, dziesięć lat pozbawienia praw publicznych. Można by założyć, że gdyby nie ułaskawienie prezydenta, prezydenta Dudy, dzisiaj ten okres dziesięciu lat tych panów by jeszcze obowiązywał oczywiście w przypadku uprawomocnienia się wyroku. Natomiast spotkałoby mnie to i tak. Powiem pani dlaczego i powiem państwu dlaczego. Otóż ja podpadłem obecnej władzy już w roku dwa tysiące siódmym, kiedy byłem pełniącym obowiązki dyrektora C B S U na początku tego roku i później, kiedy powróciłem już na stanowisko dyrektora biura, ponieważ zdemaskowałem wówczas nielegalne podsłuchiwanie dziennikarzy i na podstawie skandalu ujawnionego osobiście przeze mnie, nie wiem, czy państwo pamiętają taką aferę, nałożyło się kilka spraw i afera gruntowa i zatrzymania komendantów głównych policji, ministra spraw wewnętrznych, ale w międzyczasie toczyła się taka operacja, której nadano kryptonim Cele i w ramach tejże operacji, w ramach tejże sprawy wyłudzano rozmaite podsłuchy telefoniczne. Ja, jako że się nie zgadzałem na ten proceder, zostałem odwołany na początku roku dwa tysiące siódmego. Doszło do dużej rewolucji w policji, w służbach. Nawet minister Dorn podał się, podał się do dymisji, stając w, w obronie mojej i mojego ówczesnego dyrektora. Podał się do dymisji komendant główny policji. Natomiast ja nie zapomniałem o tej sprawie. Kiedy wróciłem do służby pod koniec dwa tysiące siódmego roku, zleciłem wewnętrzne czynności i ujawniłem nielegalne podsłuchiwanie rozmów telefonicznych, między innymi kilkorga dziennikarzy. I na podstawie tychże materiałów powstała, między innymi na podstawie tych materiałów powstała komisja specjalna śledcza w parlamencie. Byłem świadkiem w tej komisji i przypomnę, że minister Ziobro był osobą, wobec której uruchomiono procedurę odpowiedzialności konstytucyjnej. Ja również byłem świadkiem w komisji, która przygotowała materiały dla Trybunału Stanu. W związku z tym to niewiele by zmieniło w mojej sytuacji, bo ja mam obecnie, możemy zażartować, że tak jak pani prokurator Wrzosek ma swojego Ziobrę, ja mam swojego Kamińskiego, Wąsika i też trochę, też trochę Ziobrę. No każdy z nas, każdy, każdy z, z państwa, czy to Kuba Karnowski, czy, czy, czy panowie przedsiębiorcy, którzy występowali, mają, mają tego pecha, że, że gdzieś ci panowie Ziobro, Kamiński albo Wąsik się nimi zajęli. To nie są najbardziej obiektywnie najlepsi śledczy, jakich znam. Można powiedzieć więcej, są to osoby, które są dosyć, dosyć zawzięte i mściwe, co, co pokazują nasze sprawy. Ale mnie dalej, wydaje mi się, że dalej by mnie to, to spotykało. Chociaż niewątpliwie powiem o takiej trochę anegdocie, którą wówczas traktowałem jako tylko, tylko taki dowcip. Otóż posiadałem gabinet w budynku przy Alejach Ujazdowskich i od strony Szucha jest taki mały dziedziniec. I kiedyś miałem jednego z gości i był to bodajże, była to osoba, która znała środowisko PiS i znała Kamińskiego. I ta osoba stojąc przy oknie powiedziała, jaki ładny dziedziniec, jak dojdzie do zmiany politycznej, tutaj będą się odbywały egzekucje, oczywiście mówię to humorystycznie, no i będzie pan, no nie dlatego, że pan jest taki ważny, ale będzie pan w pierwszej piątce, razem z Tuskiem, z innymi, no może będzie pan na trzecim, czwartym miejscu. Ja wyraziłem zdziwienie, ale dlaczego mam być tak uhonorowany? I wtedy ta osoba powiedziała mi, wie pan, tu nie chodzi o to, czy jest pan ważny, mniej ważny i nie chodzi o jakiś taki partyjny odwet, ale plutonem egzekucyjnym będzie kierował Kamiński i ma pan gwarantowane miejsce w pierwszej piątce. I faktycznie to, co powiedział, później się, później się wydarzyło, bo ja już od siedmiu lat funkcjonuję na, na uchodźstwie i, i traktujemy to z żoną jako takie prawdziwe uchodźstwo, uchodźstwo i, i, i migrację. I mieszkam i pracuję w Mołdawii. Wbrew prób, próby zrobienia ze mnie wroga państwa polskiego, mam wrażenie, że jestem dosyć lubianym, szanowanym doradcą unijnym, pracuję dla Unii Europejskiej, jestem doradcą do spraw antykorupcyjnych. Również wydaje mi się, że cieszę się zaufaniem i pewnym autorytetem wśród różnych premierów, bo było ich już kilku, kilku, kilkoro i, i, i po prostu funkcjonuję w większości w Mołdawii. Ale, ale w naszym przypadku to, to nie tylko prowadzenie pojedynczych śledztw, ale czujemy się nękani. Ja nie jestem płaczkiem, nie zamierzam się żalić teraz na swój los, ale chciałbym Państwu powiedzieć o, o takim, o, o pewnym z, z skoncentrowaniu różnych metod i zmasowanym ataku, bo ja nawet traktuję te postępowania, chociaż one są oczywiście kosztowne, wymagają zatrudniania obrońców, jeżdżenia na rozprawy, byłem wzywany w kilkudziesięciu sprawach jako świadek. W dwóch, w dwóch sprawach karnych mam tak zwany status, w jednej podejrzanego, w drugiej oskarżonego. Odebrano mi poświadczenie bezpieczeństwa, co jest takim procesem syzyfowym, ponieważ ja już zrezygnowałem nawet po kolejnych decyzjach premiera, który znowu Uzupełniając jakieś materiały, znowu mi odebrał nową decyzją poświadczenie. Te poświadczenia w moim przypadku skończyły swoją ważność już w dwa tysiące dwudziestym roku. W związku z tym już zaniechałem nawet, nawet tej walki z A B W, bo ona, ona jest skazana, skazana na, na, na porażkę. Ale w moim przypadku to nie tylko sprawy karne, ale, ale również ataki na rodzinę. Moja żona została poddana mobbingowi, zwolniona z pracy w, w, w A B W. Moja córka dziewiętnastoletnia została pod naszą nieobecność w kraju wezwana do prokuratury i przesłuchiwana przez prokuratora na okoliczność różnych sytuacji, czy widziała, co robił tata, kiedy ona miała lat piętnaście szesnaście. Wspomnę tylko, że ten prokurator został awansowany i jest sędzią Sądu Najwyższego obecnie. To wreszcie różne nękania o ostatnich telefonach sprzed dwudziestu miesięcy już nie chcę wspominać, bo to przelało pewną czarę goryczy i co ciekawe, myśmy przekazali pewne materiały i policji, prokuraturze, od dwudziestu miesięcy nie wykryto sprawców i nie wykryto, ani nie zatrzymano, nie ukarano osób, które to robiły. Ja sobie zadaję pytanie, moja rodzina zadaje sobie pytanie, co takiego jest, co, co takiego zrobiliśmy, że to do mojej córki akurat jako pierwszej zadzwoniono z informacją, że umarłem. Dopiero później, trochę już przez naśladownictwo, zaczęto dzwonić do innych polityków i to i ten paskudny proceder uskuteczniać, ale do dzisiaj państwo polskie nie poradziło sobie z tym, z tym problemem i tłumaczono nam, że to pewnie Białorusini, Rosjanie. No ja mieszkam w Mołdawii, jestem tutaj łatwiejszym celem dla Rosjan i Białorusinów, w związku z tym uważam te tłumaczenia za, za absurdalne, ale to, co nas spotyka, to taki atak zmasowany. Myślę, że dlatego, że, że jesteśmy celami dla poszczególnych, dla poszczególnych osób, które będąc wysokimi urzędnikami państwowymi, pełniąc wysokie funkcje, w pełni się zgadzam z panią prokurator Wrzosek, przypadek, przypadek ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, jednocześnie szefa partii i, i posła na Sejm jest skandalicznym wyjątkiem na świecie. Nie ma takiego drugiego przypadku, ale powiem, że mamy drugi ewenement, to znaczy dwóch ministrów spraw wewnętrznych skazanych wyrokiem pierwszej instancji na karę bezwzględnego pozbawienia wolności, którzy dalej pełnią funkcję i robią to od ośmiu lat. W związku z tym mechanizm zemsty jest jakby automatyczny. Oczywiście nie mogę się z nim pogodzić, ale mogę go rozumieć. Natomiast pozostali moi przedmówcy po prostu mieli albo tego pecha, że ktoś na nich doniósł, albo wpadli przypadkowo w pojedynki, w pojedynek i wojnę różnych, różnych frakcji. Ale chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, już konkludując, wiem, że jesteśmy opóźnieni, mam bardzo mało czasu.
Widzę podobne mechanizmy w sprawach, które były omawiane. To znaczy z reguły nasze sprawy prowadzą prokuratorzy z awansu takiego trochę społeczno-partyjnego. W moim przypadku na przykład sprawę o domniemane przekroczenie, niedopełnienie obowiązków w ciągu kilku lat, kiedy to miałem nie zawiadomić prokuratury o przestępstwie popełnionym przez mojego podwładnego. Na marginesie powiem, że prokuratura była zawiadomiona przez moje, moje biuro i ten podwładny został nawet skazany już za przestępstwo, o którym zawiadomiłem, zawiadomiliśmy. Otóż sprawę prowadzi pani prokurator Kukturek, to jest prokuratorka z prokuratury rejonowej krakowskiej, wcześniej nikomu bliżej nieznana, mianowana prokuratorem prokuratury okręgowej i delegowana do prokuratury regionalnej. Zajmuje się tak naprawdę tylko moją sprawą. W sprawie kolejnej, gdzie mam zarzuty w Lublinie, moją sprawę prowadził osobiście znany już, legendarny, z bliskich kontaktów z prokuratorem Ziobrą, prokurator Ziarkiewicz, ten sam prokurator, który prowadzi sprawy o charakterze politycznym, sprawę Kuby Karnowskiego czy sprawę, sprawę premiera Giertycha. Z reguły te postępowania mają charakter takich postępowań trałowych, to znaczy zarzuca się dosyć szeroko sieci i e, mam dowody na to, ponieważ zgłaszają się do mnie świadkowie, próbuję się namawiać świadków do bardzo tendencyjnych zeznań lub kreować materiał dowodowy bardzo wątpliwy, albo udawać, że się nie rozumie, nie rozumie bardzo prostych procesów gospodarczych czy decyzyjnych, choćby jak w przypadku sprawy Kuby Karnowskiego. Jest jeszcze wiele innych cech, ale te sprawy mają służyć temu, żeby nas zniszczyć w oczach opinii publicznej, zrobić z nas, z nas wrogów państwa. Oczywiście narusza się zasady konstytucyjnego domniemania niewinności. Z reguły następują wycieki do mediów w skali, w zakresie, którego sobie nigdy wcześniej nie, nie wyobrażałem. I wszystko to jest realizowane według jednej, jednej zasady: dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. To, jak się znaleźliśmy na celowniku władzy, wygląda nieraz różnie, natomiast metody stosowane wobec nas, wszystkich, którzy dzisiaj mówimy, są prawie że identyczne, powtarzalne. Nie będę opisywał tych metod, powiem tylko, że całe życie zawodowe spełniłem, spędziłem w policji, wykonując najdziwniejsze, najbardziej karkołomne zadania i balansując na granicy Mówi się, że niektóre działania operacyjne są prowadzone na granicy legalności, ale tak bezczelnego łamania prawa w celu osiągnięcia osobistych korzyści, zemsty, rewanżu, działania tak, tak obrzydliwych działań z tak niskich pobudek nigdy sobie nie wyobrażałem. Nie wyobrażam sobie nigdy, że będę przedmiotem takich działań ja czy moja rodzina. Przepraszam za, za, za gadulstwo i zbyt długą wypowiedź, ale jak widzicie Państwo, mija prawie osiem lat, ale, ale te sprawy, te sprawy są dalej, dalej żywe i dalej, dalej bolą mnie i moją rodzinę, a mnie bolą bardziej dlatego, że dotyczą, dotyczą również mojej rodziny, mojej żony, moich córek, moich najbliższych. Dziękuję bardzo za uwagę i jestem gotów odpowiedzieć na wszystkie pytania, jeżeli oczywiście nie spowoduje odpowiedź na nie dodatkowych problemów prawnych.
Bardzo dziękuję. To jest oczywiście zrozumiałe, bo, <clears throat> bo to są bardzo osobiste sprawy. Ja, jak mówiłam, nie chciałam poruszać tych właśnie rodzinnych kwestii, natomiast mam nadzieję, że po zmianie władzy pana doświadczenie zostanie wykorzystane i, i, i wreszcie coś się zmieni również, jeśli chodzi o służbę w Polsce.